Cześć, jestem mozomenku i dzisiaj sobie pogramy na Survival Games. Nie śmiejcie się, bo ja niezbyt dobrze gram, ale trudno. Coś jest wolne, nie wiem, dwójka była przed chwilą wolna. Hmm. Kurde. To jest wolne. Czekamy aż coś... O. Ui. Podjumpujemy sobie. Kurde. Wiem, że to nie trzeba tego... Shift. <clears throat> O, dobre jabłko. Jestem na kompie babci, więc tak nie reaguję, a u mnie się coś zwaliło i w, na moim kompie nie mogę grać. Znaczy, mogę, tylko że jak nagrywam, to nic nie widzę. Tak laguje. I mi wy... O! Ktoś wygrał. O, to jest ta fajna mapka. Widzę. Dziureczka. Tam preza. Michał Party. <clears throat> Sprawdzę coś. I nie będę robił cięć, ponieważ w tym programie się nie da robić cięć. Co to? Zombie. Drugi zombie.
Ty sobie brzydki jesteś. Idź sobie! No idź! Co brzydki jesteś. O, o, o. Aha, ejdzie. Dużo osób. Okej, idź sobie zombie, bo ja chcę zacząć grę już. Okej. Dwa, jeden. Dobra, uciekamy. <clears throat> Au. Kurde. Uciekać. Hej, nic mnie nie goni, ani nikt. O, ktoś tam jest. <clears throat> Sobie pójść. O, matko boska. A. Czy to jest skrzynka? E. Co się stało? Hmm. A, I P będzie w opisie. To jest serwer Blowa. <sighs> Cztery. To jest fajna mapka. O lol! Zombie może rozwalać drzwi? Wiedziałem. Aha. Jezu, ale lagi. No już.
Kurde, Optifine nie zainstalowałem. <clears throat> Kurde, X zbiera, cheater. I to było. Okej, cięć. Ja tu nie ma skrzynek. Ha, to jest taka fajna mapka, że tutaj na spawnie nie ma skrzynek. Idę tam. Zamknięte. Co za debil. Kurde, ma drewniany mieczyk. Widzę, że ktoś się lubi bawić z creeperami. Tylko nie wiem, czy się dźwięki z gry nagrywają. <clears throat> Kurde. Chcę tam wejść. Co nie ma ciekawego. Oprócz dachu to nic tu chyba nie ma. O, życie mi się regeneruje.
To nam także przypomina, że tak trudne sprawy, przez jakie przechodzimy w tej chwili jako Unia, one kiedyś rozwiązywane były poprzez wojny, poprzez konflikty zbrojne, a, a dzisiaj siedzimy przy jednym stole. I przyznanie Nagrody Unii budzi wiele kontrowersji. Mówi się, że jest to kolejna wpadka
Jak stąd zejść, żeby się nie zabić.
czy Alagora. Słynne prehistoryczne malowidła ścienne z francuskiej groty Lascaux mają być pokazywane na międzynarodowych wystawach.
Mogę tutaj.
Którą można transportować, donosi Marek.
Tu, tu, tu.
Kopię malowideł ściennych ze sławnej groty nazywanej prehistoryczną kaplicą sykstyńską można zobaczyć na wystawie w Bordeaux w samej Francji.
Okej. Tam gdzieś był ten domek fajny.
W Kanadzie, by publiczność miała wrażenie, że ogląda oryginalne dzieło osiemnastu tysięcy lat, francuscy przenośną składaną kopię groty, której długość przekracza osiemset metrów.
Tak jest. Wiesz, ktoś tu już był.
Zapewniają, że malowidła i bardzo specyficzna powierzchnia ścian groty skopiowane zostały z dokładnością.
Łódeczka.
Na zegarze dokładnie dwie minuty w R M F F M.
Święty krzyż.
Tomasz Skory i jego gość, witamy.
Sla! Faper!
Pierwszy wiceprzewodniczący Platformy.
Kurde, ktoś tu już musiał być.
Dzień dobry Państwu. Panie pośle, pan rzeczywiście czuje satysfakcję, że Platforma sondaże
Oj, oczywiście. <clears throat> Nie wiem, spróbuję jeszcze raz na, na jedenastkę wbiję.
Nie mam wrażenia,
A jak nie, to będzie koniec odcinka.
Panie pośle,
To jedenastka, nie dwunastka.
rządy pięć lat w koalicji, więc trudno
O, ta mapa jest zawalista.
partia, która bierze na siebie całą odpowiedzialność za rządzenie, sondaż rośnie.
No.
Na razie dajemy radę, a do wyborów jeszcze kilka czasu. A jak spodziewacie, że jeżeli nagrody nie Platformy Platformy, jak pan sądzi?
Jest.
Ja myślę, nie, Platforma nie jest taką partią, która żyje sondażami, prowadzi codzienną politykę w kontekście sondaży. Sondaży to, to jest po prostu my nam partner, mamy odpowiedzialność za rząd, za państwo, za trudną sytuację ekonomiczną w Europie i na świecie. Mamy odpowiedzialność, czujemy odpowiedzialność za bezpieczeństwo Polaków. I to jest dla nas najważniejsze wyzwanie. Natomiast sondaże te prawdziwych i najprawdziwsze są zawsze co cztery lata przy wyborach parlamentarnych. I na razie udaje nam się Polaków do, do siebie i do swojego programu przekonywać. Mnie jako pierwszy wiceprzewodniczący Platformy sądy zostają ze Śląska. Miałby pan zaufanie do kogoś, kto obiecuje gruszki na wierzbie, jak pan Donald Tusk wczoraj, te kilkaset miliardów? Nie mam wrażenia, że to są gruszki na wierzbie. To jest bardzo ofensywne i takie, to jest bardzo otwarta zapowiedź, tak bym, tak bym ją nazwał, i bardzo konkretna. Proszę jednak pamiętać, że tam zostały wymienione i liczby, i konkretne rzeczy, które chcemy rząd chce przeprowadzić, więc nic, nic
List.
za trzy lata, kiedy będą wybory, rozliczyć
No jest osiem osób.
formację.
Ale gra się nie zaczyna.
Kiedy, kiedy
Jakiś już...
tygodni temu PiS miał pomysł, jak wydać z sensem
Czy to nie było na wertezy?
tych pieniędzy nie ma, a dzisiaj rząd sam zapowiada między innymi dwućwierć
Nie. To było na... A tym.
To jest wiarygodne według pana?
<clears throat>
To jest wielkie wyzwanie. Oczywiście będąc poważnym rządem,
Dobra, trudno, wychodzę z tego.
gdzie można tych pieniędzy szukać, gdzie można je znajdować. Jesteśmy w tej nowej perspektywy finansowej pieniędzy europejskich, które muszą, które musimy do, do Polski zaprosić i musimy je tutaj wydać. Więc
Zapomniałem, że ta mapka jest zbagowana.
ta konstrukcja dosyć odważna, którą zapowiedział premier Tusk, przygotowana przez ministra skarbu i ministra finansów, która ma pomóc
Czy na jedynce jeszcze nigdzie nie byłem.
spółki Skarbu Państwa te pieniądze Banku Gospodarstwa Krajowego w, umieścić i, i zainwestować.
<gasps> Skrzyneczki. Ten zombie.
Wie pan, to zawsze jest tak, jeżeli nie ma, nie uzyskuje
O.
albo zmienia się konstrukcja koalicji, czyli tak jak pan mówi, rozszerza się jej formułę, żeby mieć pewność większości parlamentarnej, doprowadza się do przyspieszonych nowych wyborów.
Ha, ha, ha.
Ja powiem szczerze, byłem wyjątkowo spokojny, jeśli chodzi o głosowanie, bo ta koalicja, mimo że nie ma wielkiej większości, bardzo dobrze pracuje ze sobą, jest skuteczna, jeśli chodzi o
Zombie party. Coś wybuchło? Trzy, dwa, jeden.
W takim razie według pana taką koalicję? Mówi pan o rozszerzeniu koalicji
Jest! Jest! Jakie dobre kół.
Pewnie chleb wznieść, ale muszę ich uspokoić opinię publiczną także nie będzie rozszerzenia koalicji. Te dwie partie wystarczą do tego, żeby przez trzy lata zajmować się sprawami Polski, rozwiązywać nasze, nasze problemy.
Przynajmniej na razie. A jak wielki konserwatyści i w ogóle posłowie Platformy wołają się ze strony premiera
Gin.
Chcecie, żeby kobiety a nie straszki w muzeum.
Jest!
To wyraźne nawiązanie do buntu w sprawie ustawy o aborcji.
Dobra. To sobie nałożę.
Do, do tych, którzy tę ustawę, którzy za nią głosowali, rzeczywiście
To dobra, niech wejdzie.
Ale zwracał się wprost do
Kurde, jedzenia nie mam.
do tych, do części pewnie też tych, którzy, którym zabrakło wyobraźni
A, nie zatruło mnie. Lol.
chcieli zająć się sprawami aborcji, to znaczy przywrócić, wzburzyć spokój.
Pierwszy raz kogoś zabiłem.
Blisko dwudziestu lat w tej sprawie osiągnęliśmy. Nie zmieniać ustawy aborcyjnej.
W którąkolwiek ze stron, jeżeli chcą wprowadzać
Jest, jest jedzonka.
sobie zdawać sprawę, że to otwiera problem i że następne
Chętnie bym miał kości. Bym sobie pieska wziął.
w drugą stronę może zmienić tą ustawę, bardziej ją zliberalizować, więc jeżeli ktoś ma wyobraźnię i, i wie i czuje, jak ważne są sprawy w Polsce i, i dla problemu,
Brzydka owca. Jednak jedynka jest dobrą mapą.
to zawsze mówię, to powinien sobie zdawać sprawę, że nie, nie powinniśmy przywracać tego problemu, problemu aborcyjnego, nie powinniśmy
Tam coś może być.
Platformy.
O, kurczak, kurczak, gdzie ty jesteś? Kurczak.
To był bunt przeciwko szefowi klubu Rafałowi Grupińskiemu, konserwatystów w sprawie aborcji wbrew woli premiera.
Jest. Dziękuję.
Nie, nie, nie odbieram tego. tego.
Co za tym idzie, czy nie należałoby zmienić szefa klubu? Powiedzmy szczerze, no, Rafałowi Grupińskiemu kolejny raz żółwie się rozbiegły, jak głosi sejmowy żart.
Jest, to jest duży klub.
Trzeba by coś zjeść.
Ja miałem szczęście i zaszczyt też być szefem w poprzedniej kadencji.
Kurde.
I wiem, wyzwanie i jestem zbudowany z jaką, z jaką
Musiałem się zatruć. Czuję, że jeszcze nikogo nie spotkałem, oprócz tego na spawnie.
razem z kolegium prowadzi.
<clears throat>
No, trudne głosowanie. Wydaje mi się, że zabrakło wyobraźni tym, którzy głosowali inaczej niż, niż sugerowały władze klubu i, i sam klub. Natomiast będę, będę bronił Grupińskiego, ponieważ uważam, że jest, że po prostu daje sobie radę i daje gwarancję, że ten klub
Przewiduje pan, rozumiem.
O, jest coś.
jest i dobrze zorganizowany, i podmiotowy politycznie.
Trzeba to obejść. O.
Też jest, też jest
Znowu pieski, a ja nie mam kości.
wspiera rząd, klub, który
Że będzie piecyk i węgiel w piecyku.
potrafi mówić własnym głosem. Tak jest w przypadku klubu Platformy Obywatelskiej i to
Trudno. Jestem głodny, muszę zjeść.
Mówi pan tak dlatego, że przewodniczący Grupiński zamiast z prezydium klubu konsultuje decyzję z panem, Grzegorzem Schetyną? Tak mówią posłowie i skarżą się na to.
Nie jest. Ja oczywiście jestem zaangażowany jako członek klubu i, i zawsze dzielę się swoim do, doświadczeniem z kolegium,
Ciekawe, co to jest? A, to nie jest pełny domek. Myślałem, że jest pełny.
trudne decyzje i za to należy się
To jest nie za... O, jest!
Szacunek.
Ale już ktoś tu musiał być. Węgiel? Dlaczego?
Z Wrocławia był gościem.
Dziękuję bardzo.
Mogłem poczekać.
Dziękujemy. Obietnice premiera to nie wróżki na wierzbie, wierzy nasz gość. Jak usłyszeliśmy, trzeba wymyślić pieniądze, cokolwiek to znaczy. P O nie żyje na co dzień sondażami, na razie dajemy radę, a do wyborów daleko, mówił Grzegorz Schetyna.
O, mam pomysł.
Fakty R M F F M.
Hi, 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 hi.
Swojej radiowej
Eee, kurde.
No hej. No hej. A! A, no Płocka Laska Wrocława. Hej, Marionka. Mam nadzieję, że
Nie wiem, czy radio słyszycie, ale...
Miasto jest woda na zimna woda.
<clears throat> Trudno.
Chmurno, mokro, siedem
Nie wyłączyłem, a nie chce mi się wstawać.
Jaśnie, pozdrawiamy Płock, a na zresztą podobnie A najpierw w klapciach, raz chmury, raz słońce.
Kurde, jestem głodny.
Będzie więcej przejaśnień. Dzisiaj maksymalnie trzynaście stopni. A na zegarze dzisiaj
Dobra, teraz nie biegnę. Już.
R M F F M. Dzień dobry, sobota.
Za bardzo nie widzę jedzenia.
Droga początku tygodnia.
Oho. Kolejny zginął. Coś tu jest. Chyba. Węgiel. Wiedziałem. Super. Coś tu jest? Oprócz takich rzeczy, które mogę wziąć z tego. Ale w sumie to fajne. Bo można mieć ten... Ym, mm, no, po prostu itemków trochę zdobyłem. Płytkę mam. Co idę w normalny sposób. Oglądam. Kurde, czapka bez oczu. Trzeba sobie skina zmienić. A, w pięć. Mam coś jeszcze, żeby tutaj nałożyć? Nie. No tak, to dobrze w sumie. Jestem ubrany. Herobrine? Nie, żartuję. Może wygram. Może się powybijają. Świnia? Nie.
<clears throat> Fajne drzewko. Że jest jakieś wejście do tego drzewka. Jakie fajne. Tam coś jest? Chyba nie. Ale miałem fuksę na początku. Wilki. Znowu tu? Przecież ja tu byłem już. O, jest gościu, jest gościu. Zbijemy go. Kurde, nie mogę biec. Podpalimy go. Czy tam były grzybki? Jezu, mam miski, mogłem sobie zupkę zrobić z grzybów. <clears throat> Debil. Idiota. Misja szukania grzybków. No kurde. Ile jest już nagrywania? Hmm. Jeszcze cztery minuty. Um, czekajcie, koledzy coś napisze. Dobra, już. <clears throat> O, jest! Jest! Grzyby są. Bo jedzonko jest. I krowa. Też dobrze. Trudno, nie pieczone, ale ważne, że cokolwiek.
<gasps> Skrzyneczka. Jest! Jest! Ja. Okej, dobra. Dobrze, nareszcie się najem. Szyby może zjeść surowe, bo to nie truje. Ale jest! Udało się! Mam jedzonko. I skrzyneczkę znalazłem po raz pierwszy poza spawnem. Bo zrobię cięcie i zrobię dru- drugą część tego. No, zrobię tak. Dobra, zatem do zobaczenia w części drugiej z moim skinem bez oczu. Cześć.